Na boisku była nie do zatrzymania. Małgorzata Dydek to ikona koszykówki, której sukcesy znała nie tylko cała Europa. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku poprowadziła reprezentację Polski do największego triumfu w historii żeńskiej koszykówki. Złoto Mistrzostw Europy, M V P turnieju, niedościgniona na parkiecie. Szacowano, że miała dwieście osiemnaście centymetrów wzrostu, prawdopodobnie była najwyższą profesjonalną koszykarką na świecie. Była też znana ze swojego talentu, inteligencji i charakteru. Z Olimpią Poznań dwukrotnie sięgała po Mistrzostwo Polski, później aż siedem razy zdobyła mistrzostwo z Lotosem Gdynia. Z tą samą drużyną dwukrotnie dotarła do finału Pucharu Europy. Grała też przez wiele lat w W N B A, była jedną z najbardziej rozpoznawalnych zawodniczek w kobiecej koszykówce. dwudziestego ósmego kwietnia przypada rocznica jej urodzin. Małgorzata Dydek zmarła niespodziewanie dwudziestego siódmego maja dwa tysiące jedenastego roku, ale w historii polskiego sportu zostawiła ślad, którego nic nie wymaże. Obserwuj ten profil, jeśli chcesz poznawać historię tych, którzy naprawdę przeszli do legendy.